To już naprawdę koniec. W tym odcinku zabieramy Was w najdłuższą podróż w naszym życiu. Wracamy do domu z Azji. Ale robimy to w naszym stylu. Przed nami najdłuższy lot w życiu z Bangkoku do Oslo, za który zapłaciliśmy, uwaga, zaledwie pięćset pięćdziesiąt złotych. Zanim jednak wejdziemy na pokład, pokażemy Wam, czy warto skorzystać z business lounge na lotnisku w Bangkoku, by umilić sobie oczekiwanie, a po wylądowaniu w Norwegii przetestujemy hotel blisko lotniska w rozsądnej cenie z absolutnie obłędnym śniadaniem. Koniec wielkiej przygody i garść praktycznych porad na długą podróż. Zapraszamy. Ja nazywam się Sebastian Bolewski, a Ty jesteś na kanale Kiedyś Tu Byłem.
No to dzień doberek. My mamy godzinę ósmą rano, dwadzieścia osiem stopni, jeszcze Bangkok. Zaraz wyruszamy na lotnisko. E, samolot mamy o dwunastej trzydzieści, ale chcemy przetestować e, jeden z saloników na lotnisku. Mamy wejściówki, udało się je dość tanio ogarnąć. Jak ktoś będzie zainteresowany, dajcie znać, powiemy Wam, jak to można zrobić, bo można zapłacić sporo mniej. Ale nie chcemy o tym mówić na filmie, żeby nie spalić źródełka całkowicie. E, więc tak. E, podróż najprawdopodobniej od wyjścia tu z hotelu do wejścia tam do hotelu potrwa jakieś osiemnaście dwadzieścia godzin, tak obstawiamy. Włączę stoper i będę informować, jeżeli coś będę nagrywać, dogrywać, jak to wygląda. E, no i co? Jakoś się udało zapakować. Mamy łącznie czterdzieści kilo bagaży, mniej więcej. E, dwa nadawane, więc, więc spoko, nie będziemy tego taszczyć. Zrobiliśmy kanapki na drogę. Niestety podróżowanie tanimi liniami ma to do siebie, że wszystko inne jest bardzo drogie. No ale nawet z dwoma bagażami nadawanymi ee, zapłaciliśmy za bilety poniżej tysiąca złotych. Z wyborem miejsca, z bagażem po dwadzieścia kilo na osobę, plus ten podręczny, więc naprawdę nie jest źle. Gdybyśmy nie mieli dwóch bagaży, a tylko jeden na przykład, no to by to drastycznie spadło, bo za sam bagaż trzysta pięćdziesiąt złotych jest dopłaty. Lecimy, lecimy liniami Norse Atlantic, więc zobaczymy, jak to będzie, czy będzie tak samo jak w Scocie, czy nie. Specjalnie też wybraliśmy trochę inne miejsca, żeby było wygodniej i damy znać, czy to się sprawdziło. No i co? Znowu najdłuższy lot w życiu. Ostatnio to było jedenaście godzin, teraz koło trzynastu, więc mega długa podróż samym samolotem. No ale mamy całego Janusza żarcia, więc myślę, że wystarczy. Nie, dziękuję. No co, my wzywamy Grabka, odpalamy skuter zaraz, odpalamy stoper zaraz za zamkniętymi drzwiami i ruszamy.
No to my jesteśmy na lotnisku. trzydzieści pięć minut droga, dwieście osiemdziesiąt bat to kosztowało. Pierwszy raz w życiu mam wózek do bagaży. Eee, mamy wzięty. Tyle tych suwenirków. Stanowisko nadania bagażu Q. Na drugim końcu, gdzie nas wysadził, nie?
Jedną gwiazdkę musi dostać. Spod samego hotelu nas nie odebrał, musieliśmy iść. Masakra. Mamy godzinę od wyjścia z hotelu, mamy już nadane bagaże, mamy bilety. Podróż dobiega końca. Już tak oficjalnie. Idziemy teraz na kontrolę paszportową, odprawę. Ogólnie część osób miała sprawdzany bagaż, ale to było raczej tak, że każda osoba, która miała bagaż nadawany, to im już nie mierzyli tej torby, która idzie, e, czy plecaka, który idzie do kabiny, a ci, którzy nie mieli nadawanego, każda jedna osoba miała mierzony bagaż. Tak więc sprytnie. Jak dopłacisz, to się nie martw, weźmiesz wszystko. Jak nie dopłacisz, to musi wszystko się zgadzać. No to my już po wszystkich kontrolach idziemy w stronę gate'a, znajdziemy jakiś salonik e, i zrobimy recenzję. Zobaczymy, co tam można zjeść fajnego. Może jakiegoś drineczka się wypije, czy coś. Więc śmigamy. A jak będziemy na miejscu, to opowiemy coś więcej o tym, ile zapłaciliśmy i co tam jest. No więc tak, jesteśmy w saloniku linii lotniczych Oman. Jest ładnie, elegancko. Nie jest on duży, ale trochę tych miejsc jest, więc idę zaraz ogarnąć sobie coś do picia. Na razie jest też chunk. Dorota już papusia śniadanko. To takie w stylu angielskim sobie zrobiła fasolka. Paróweczka, jajeczko, gofr, bułeczka. Elegancko. Ja śmigam po swoje. No i do waszej dyspozycji są przekąski, cała gama alkoholi, herbatki, ekspres do kawy. I co mamy do jedzenia? Jakieś ciasteczka, jogurty, hummus, płatki, wrapy z halloumi, gotowe kanapeczki, soki, owoce, pieczywo. Tu mamy jajka, tu mamy fasolkę, a tu mamy zupkę kukurydzianą. No to posmakujmy to. Parówka lekko przegrillowana. Bardzo podobna do naszych, nie? Fasolka klasyczna. Bez rewelacji większej. No i posmakujmy tego mini burgerka. Mamy sałatę, pomidora, a i tuńczyka. Nawet smaczne. Tu mamy jeszcze jakiś talerz z przekąskami. Wrapik. Dorota, co masz? Pasztecik jakiś?
Bez czekoladką.
Jakieś ciastko z czekoladką. Co ja mam? Z jabłkiem. Taki strudelek. Jakieś kolejne ciasto francuskie. Znowu z jabłkiem.
No
Mhm. Będziemy jeszcze testować.
No to została nam ostatnia pozycja. Mini wrap. Naleśnik z sałatą, kurczakiem, majonezem, jakiś pomidor. Bez rewelacji. Jakbyście w Maku zamówili sobie. Mamy owocki. Dorota wyrzuciła ciasto sobie na spodnie. Poszła po drugie. Ja chyba sobie jakiegoś drineczka zrobię. Ciekawe, czy mają Red Bulla jakiegoś. O, mamy też ciasto jakieś, torcik. Bardzo smaczny. Czekoladowy, jakieś orzeszki. Bita śmietana na górze. Dobra, mamy kolejne przekąseczki. Jakieś krakersiki z humusem. Wiadomo, arabskie linie. To humusik musi być dobry. Delikatny, kremowy, delikatnie kwaskowaty. Jakaś cieciorka na górze. Mamy jeszcze baklawkę. Pyszności. Byliśmy na prze-, jesteśmy tutaj na przełomie śniadania i obiadu. Zjedliśmy śniadanie, ale donieśli właśnie obiad. Do wyboru trzy czy cztery potrawy. Ja wziąłem sobie jakiś, e, sosik taki curry z wołowiną i z ryżem. Mięsko kruchutkie, żadnej żyłki, cieniutko pokrojone. Jak słoń. No dobra, my już po wizycie w Longu, e, jedenasta dwadzieścia cztery. Już wam mówię, ile czasu mamy. trzy godziny dwadzieścia trzy minuty od wyjścia z hotelu, tak więc już całkiem sporo. Dorota poszła jeszcze po wodę. Wzięliśmy tak jeszcze sobie wodę, jabłko, e, kolę jakąś na wynos z tego saloniku, tak więc też spoko. Myślę, że warto. Myślę, że nie był to najlepszy salonik, jaki tylko może być. Że myślę, że zdecydowanie na pewno są lepsze. E, ale ten był blisko naszego gate'a, więc wybraliśmy ten i co, najedliśmy się po korek. Myślę, że taniej byśmy nie zjedli na lotnisku takiej ilości jedzenia i takich rzeczy, więc, e, zdecydowanie warto. Idziemy na odprawę, gate otwarty. Tutaj kolejny salonik, Miracle Lounge. No my wybraliśmy Omana, no i nawet nie jesteśmy w stanie teraz powiedzieć, czy to był dobry wybór, czy nie.
Side and to your right.
Hello.
Thank you. Uh, yeah, on the other side to your right.
No dobra, to my dolecieliśmy. Jest prawie dwudziesta w Norwegii. Jeszcze jasno, wyjątkowo. Od, y, prawie czterech miesięcy nie widzieliśmy o tej godzinie słońca już. Eee, bo w tam, e, wszędzie w Azji no to osiemnasta, osiemnasta trzydzieści i ciemno. I w końcu normalna temperatura. Nawet nie wiecie, jak to głupio brzmi, jak się człowiek cieszy, że jest chłodno. Po dwóch miesiącach w temperaturach powyżej trzydziestu stopni to mamy po prostu dość. Więc co, idziemy odebrać bagaże, zawijamy się do hotelu.
No i jutro do domku prosto. Tak więc już coraz, coraz bliżej. A w samolocie w zasadzie nic nie nagrywałem, bo tak, jedzenia żadnego nie mieliśmy samolotowego, mieliśmy swoje kanapki, więc nawet nie było co recenzować. Myślałem, że będziemy narzekać na drogę, ale było całkiem spoko. I ekrany w fotelach, i całkiem bogata oferta, jeżeli chodzi o, e, o rozrywkę. Bardzo dużo filmów, seriali, dużo nowych pozycji. Tak więc myślę, że możemy spokojnie polecić tę linię, bo dużo lepiej niż Scoot wypadły.
No i można było ładować przez U S B na urządzenia.
Tak, było U S B do ładowania i tak dalej, więc to nie w tamtą stronę?
Idziemy, idziemy.
No już przed chwilą na lotnisku upewniłem się, dlaczego nigdy nie chciałem tu, znaczy chciałem przyjechać, a dlaczego nigdy tutaj nie przyjechałem. Kupiłem sobie dwa picia takie małe, półlitrowe, żeby mieć tam w hotelu wieczorem sobie do wypicia. I co? dwadzieścia cztery złote. Dojazd z lotniska są chyba trzy kilometry, siedem minut się jedzie, osiemdziesiąt koron za osobę to jest ponad trzydzieści złotych. Tak więc no wesolutko, nie? Dobrze, że tylko no, mogliśmy sobie wziąć Radisson Blu. Byśmy nie musieli w ogóle... Dlatego to tylko dwieście koron kosztowało dojazd.
No.
<laughs> Sprawdzaliśmy, wpisaliśmy Radissona, hotel i sprawdzaliśmy, ile Grab, ile Bolt by wyszedł. I pokazało dwieście koron. To teraz uważajcie. To jest ten budynek. Do naszego hotelu to jest ponad y, około trzystu koron, więc y, też odpuszczamy, już wyjdzie dwa razy drożej niż za dwa bilety, a się pod samym hotelem e, zatrzymuje, więc, e, więc po prostu sobie podjedziemy. To jest siedem minutek drogi i trzeba odpocząć. Myślę, że ogarnąć się do łóżeczka, może coś obejrzeć na dobranoc. Jutro rano na śniadanko około siódmej trzeba będzie zejść. No i ruszamy na lotnisko i wracamy do domku. To taniej byłoby tu kolację w saloniku zjeść za siedemdziesiąt złotych i się napić na full niż dwa picia kupić. Chore ceny, to jest straszne. Jak oni tu mogą żyć?
No to dzień doberek. Wczoraj w ogóle miałem pokazywać zegarek, o której dotrzemy do hotelu i tak dalej, ale po prostu jakoś tak już wyleciało mi to z głowy po dojechaniu. Nawet pokoju nie ogrywaliśmy, tylko po prostu ogarnęliśmy się i wypiliśmy e, bardzo drogie picie, to znaczy ja wypiłem, jeszcze mi jedna butelka została. Takie maleństwo trzynaście złotych, Norwegia.
E, więc e, idziemy teraz na śniadanie. Podobno są wypasione w tym hotelu. Hotel nazywa się Park Inn by Radisson, więc e, no marka dobra. E, już Wam pokazuję pokoik, ale pokoik spoko. Tak, bardzo wygodne łóżko. Czyli tutaj mamy taką sofę, stoliczek, łóżko. Łóżko bardzo małe, ale wygodne, bardzo gruba pościel, mięciutkie poduszki. W ogóle, w ogóle całe łóżko jest, jest e, mięciutkie. Jest biureczko, lampka, telewizor, jakaś szafka, telefonik. Tutaj mamy mały zestaw do e, herbatki. Na dole jest czajniczek, łazienka. Taki standardzik, bez żadnych rewelacji. Mała kabina prysznicowa, toaleta, umywalka, lustro. Ceny prania tutaj, po tych, my robiliśmy pranie z reguły, w tych, znaczy w hotelu no różnie płaciliśmy, też się zdarzyło raz drogo, nie? No ale tu macie od sztuki, nie od wagi. Na przykład za wypranie t-shirta dziewięćdziesiąt koron, za e, bluzkę sto dwadzieścia, skarpetki czterdzieści pięć, gatki czterdzieści pięć, dżinsy sto trzydzieści pięć koron. No więc ceny wysokie. Wysokie. A, to jest osobno masz pranie i osobno masz suszenie. I to było tylko za pranie. Jak chcecie suszenie, to drugie tyle za, za wszystko.
A to nie jest czyszczenie na sucho?
A nie wiem. E, dobra, idziemy sprawdzić to śniadanie. Mam nadzieję, że nie będzie za dużo ludzi i będzie coś można poogrywać. A jak nie, no to chociaż dyskretnie nagram, co tam jest. Ale podobno wybór ogromny, dlatego my idziemy już półtorej godziny przed wymeldowaniem, żeby tą godzinkę posiedzieć i pojeść jakichś pysznych rzeczy, żeby nam do powrotu starczyło. No bo na powrót mama już ugotowała, e, mam nadzieję, że ugotowała, nie? Że gołąbeczki czekają na nas i zupa fasolowa. Tak więc y, oby to wszystko było. A mam ogólnie wschód słońca bardzo ładny. No dobra, my jesteśmy na tym śniadaniu. Powiem wam, wybór, rewelacja. No ale to te kilkugwiazdkowe hotele mają do siebie, że są dobrze wyposażone. Ja mam pieczone ziemniaczki, kiełbaski, fasolkę w pomidorach. Chleb był tak chrupiący, z taką skórką, w środku mięciutki. Więc mamy też masełko, salami, serek pleśniowy, jakąś szyneczkę, zwykły ser. Potem jeszcze wlecą jakieś tam słodkości na pewno, ale już ślinotoku dostaję. A mam jeszcze jajko takie w koszulce, więc no jemy, nie? Jemy. Ty się wczoraj fasolką zachwycałaś, to posmakuj taką. Mm.
Fasolka rewelacyjna. Kiełbaski też. Bardziej, bardziej takie frankfurterki. Ziemiaczek. Hmm, ziemiaczek zapiekany w skórce. Z ziołami, papryką. Mm, jajeczko trochę przeciągnięte. Żółtko się nie rozlało, ale rewelacyjne. I od razu dziabnę tego chleba kawałek. Mam nadzieję, że słyszeliście te chrupnięcia. My się zajadamy, bo jest mega. A nocleg nie był taki kolosalnie drogi. Jak na Norwegię to można powiedzieć, że był tani. Wątpię, że w Polsce byśmy taki hotel wyrwali w takiej cenie, bo zapłaciliśmy trzysta, chyba dwadzieścia złotych niecałe za dobę, za dwie osoby ze śniadaniami. Blisko lotniska, więc jeżeli będziecie mieli takie połączenie przez Oslo, miejscóweczkę możemy na pewno polecić. Dam znać, jak była reszta. No to nam doleciały jeszcze słodkości. Jakieś ciasto francuskie, co to czekolada?
Mhm.
I rogalik z czym w środku? Jakiś dżemik malinowy. Jakieś czekoladowe babeczki. No dobra. Powrót do pokoju. Śniadanko, rewelacja. Chciałoby się jeść i jeść i jeść, ale już pękam trochę. Więc za jakieś czterdzieści minut wychodzimy na autobus.
Nie wiem.
No dobra, mamy nowoczesność, dwudziesty pierwszy wiek. Nadaliśmy sami bagaże. W końcu odprawa można była być, mogła być zrobiona elektronicznie. Idziemy teraz na kontrolę bagażu. No i co? Za, myślę, godzinę, a może godzinę z kawałkiem będziemy wbijać do samolotu już. A, dopiję picie jeszcze i ruszamy. No dobra, my po kontroli bezpieczeństwa, to jeszcze takiej kontroli to tutaj nie było, to jakaś porażka. Eee, w ogóle wyjąłem laptopa tak jak trzeba, zawsze z, na, na tackę, całą inną elektronikę typu telefon, zegarek i tak dalej. No i mi tele-, plecak poszedł na drugie sprawdzanie. Babka wyciągnęła resztę elektroniki, czyli ładowarki, drona, kamerkę sportową. No i co dalej? No i dalej pani... Eee... No i dalej pani, dalej plecak przeszedł, pomimo tego, że drugi telefon był w środku i nie wyjęty, ale dron, ładowarki poszły na drugą kontrolę. Jeszcze tak długiej kontroli bezpieczeństwa to nigdy nie miałem.
A ja mam nawet płyn i nikt tego nie zauważył.
My idziemy pod gate'a.
Ale tutaj nawet cena wody to jest dwadzieścia trzy złote za dwie butelki. Dobra, kupiłem sobie magnes z Norwegii. Serce boli. Ponad dwadzieścia złotych za magnesik. Choć ładny, ale ponad dwadzieścia złotych za magnesik. Nie, tu trzeba włączyć z powrotem tryb Polaka. Na AliExpress trzeba magnesy kupować z takich krajów drogich chyba. Ale jakbym miał nawet kupić w hotelu, to w hotelu woda była dwa razy drożej niż... Yy, Dorota cwaniakuje, bo to bo, bo, bogacz to jest lekarz, pani doktor.
Nie cwaniakuję, no ale zobacz, wczoraj...
Pani doktor, ona norweskie kraje zwiedzała jeszcze zanim ja kiedyś tu byłem.
Wczoraj...
No dobra, my już czekamy na, e, na boarding i co? Lecimy Norwegianem i taka uwaga, e, nie zawsze tanie linie wychodzą najtaniej, to też zawsze proponuję wam sprawdzać, bo to, że sam bilet bazowy jest tani, to nie znaczy, że cała reszta wyjdzie tanio tak całościowo. My mieliśmy nadawać jeden bagaż e, początkowo, ostatecznie nadajemy dwa i w Wizzairze bilety były, owszem, z tego lotniska po siedemdziesiąt złotych, ale za dopłatę za bagaż była tak kolosalna za te dwadzieścia kilo, że to jakaś masakra. Poza tym drugi plecak nie mieścił się w bagaż podręczny, tylko musiałby być ten Wizz Priority i to całościowo już wychodziło nas koło sześciuset złotych, a tutaj za pięćset pięćdziesiąt złotych wyszło nam dwa bilety Norwegianem. Przy okazji sprawdzimy sobie, jak te linie wypadają. W cenie mamy dwa bagaże nadawane po dwadzieścia trzy kilo, dwie walizki małe kabinowe plus dwa bagaże podręczne na dwie osoby za pięćset pięćdziesiąt złotych niecałe. Więc ostatecznie, a i jeszcze wybór miejsc, bo sami mogliśmy wybrać miejsca.
Tak, wybierałeś?
Tak.
A, myślałam, że losowo nas przydzieliło.
Nie, nie, nie. Ym, można było wybrać jeszcze miejsca. To gdyby to wszystko wliczyć, to w Wizzairze te bilety kosztowałyby jakieś siedemset osiemset złotych. To jest trzysta złotych więcej niż w tym Norwegianie. Tak więc sprawdzajcie, nie zawsze drogie linie czy droższe linie muszą być droższe ostatecznie niż te tanie. Oczywiście, jeżeli są to krótkie wypady, gdzie lecimy tylko z małym plecakiem czy coś takiego, no to pewnie zawsze tanie linie wyjdą najtaniej. Ale jeżeli bierzemy sobie już jakiś bagaż, czy coś musimy nadać, czy chcemy dodatkowe usługi, warto sprawdzić, bo często wychodzi na odwrót. No dobra, wyszliśmy z samolotu, więc trzeba zakończyć tą podróż. Jeszcze tylko powitanie z Kubą. Ciekawe, czy Hebe nas rozpozna, a szczególnie mnie. Trzy miesiące, prawie cztery miesiące bez kilku dni. Tak więc dobrze wrócić. Co, idziemy po odbiór bagażu. Ogólnie linie Norwegian, bardzo dużo miejsca na nogi. Nawet nie ma sensu w takich, w tych liniach konkretnie, w tym samolocie dokupować większego, bo nawet przy moim wzroście prawie metr dziewięćdziesiąt i tym, że jestem duży, bez żadnego problemu
Nie bali się, że ich wytrąci jakiś?
E, można było się pomieścić, był luzik, można było nogi wyciągnąć. No dobra, my już na zewnątrz czekamy na Kubę, który chyba właśnie... Nie, to nie Kuba. E, który zaraz zapewne podjedzie. E, w ogóle nasz bagaż, mój bagaż drugi wyjechał z taśmy. E, Doroty chyba z ósmy albo z dziewiąty, więc odbiór poszedł nam bardzo szybko. Więc co? Czekamy i ruszamy. Myślę, że za godzinkę, półtorej będziemy zajadać się pysznym jedzonkiem. No nie zauważył, nie? No jo. Tu i ten mały, a ten drugi. O, już jakie zapachy jedzenia. Dzień dobry.
Dobry.
Krzysiulku. Piona. Epcia. Dzień dobry. Co to za kotek? Co to za kotuś?